Zosia Butrymowicz, tak zwana Bosia, pracowała w instytucie. Jola Owicka, wielka gwiazda polskiej tkaniny. Inna sprawa, że tkanina zdechła w ogóle na całym świecie. Tkanina artystyczna. To są takie mody, które falują. Może to kiedyś wróci. Teraz panuje Ikea. Czysto, sucho, kąt prosty, drewno surowe i tak dalej. W tym ani nie brzmi moja skóra, ani nie brzmi tkanina Magdy Abakanowicz. Magda poszła w rzeźbę. Zupełnie co innego. Więc takie to są losy nas, projektantów przemysłowych, że bardzo niewielu zostało w tym, albo teoretyków trochę takich, co się nauczyli. Bardzo był zły okres dla wzornictwa przemysłowego w latach chyba 80. Teraz widzę, że wasza nowa szefowa umie ruszyć zagadnienie. I cieszę się, bo ja już jestem absolutny schyłek, nawet indywidualnie, a tutaj to wzornictwo zaczyna, ona szuka czegoś gdzieś, gdzie to wsadzić, gdzie to pokazać, jak to ruszyć, jak ukazać wartość tego. To znaczy, ja panu powiem, na Zachodzie Francja, Anglia, Włochy, ranga projektanta przemysłowego, to jest bardzo wielki artysta. On jest większy niż architekt o dobrym nazwisku, niż malarz o dobrym nazwisku, no chyba że jakaś gwiazda ogromna, niż rzeźbiarz. I ci ludzie masę zarabiają, ale na nich jest zapotrzebowanie społeczne. Zdaje mi się, że wasza szefowa rozumie to zagadnienie, żeby wykształcić w społeczeństwie zapotrzebowanie społeczne na ładny, niedrogi przedmiot codzienny. Myśmy chcieli, nie wyszło.